Na niebiesko! Na niebiesko! Na niebiesko! No właśnie tak, już za moment proszę was, niebieski.
Chętnie, chętnie.
Ruszamy!
O tu panu redaktorowi.
Proszę bardzo, kwiatki.
Pani Renata Jeziłkowska, rzecznik Ciechanowskiego Ratusza, jest z nami na happeningu kończącym Ciechanowski Tydzień Wiedzy o Autyzmie. Co dzisiaj się działo i czy rzeczywiście udało się włączyć mieszkańców Ciechanowa w tą akcję?
Dziś przeszedł ulicą Warszawską aż pod ratusz niebieski korowód. Przyszły dzieci, przedszkolaki, gimnazjaliści, uczniowie szkół podstawowych. Bardzo dużo osób się zaangażowało w to. Widać, że jednak jest to problem, który porusza, o którym warto mówić, o którym trzeba mówić, ponieważ dotyczy on coraz większej liczby osób. I tutaj bardzo tak w taki pozytywny sposób zostało to pokazane. Te niebieskie balony, które poleciały w niebo, wspólny taniec. To jest, myślę, że taka forma, która zwraca uwagę, przybliża ten problem i pokazuje, że trzeba o tym mówić, trzeba pokazywać, że coś takiego istnieje. A forma tego, taka przyciągająca, no to na pewno tutaj ułatwi szerzenie tych informacji.
W ten sposób mieszkańcy Ciechanowa mogą jakby przygotować się na to, jak odbierać ludzi, którzy cierpią na to schorzenie. Myśli pani, że to pomoże?
Zgadza się. Mówienie o tym, sam fakt, że używa się słowa autyzm coraz częściej, no to skłania do takich refleksji. Czym jest ten autyzm, z czym to się wiąże, jak trzeba na to reagować i zaciekawia. Jednak to jest forma, która zaciekawia, która sprawia, że może jednak ktoś zobaczy, o co chodzi z tym niebieskim kolorem, zwróci na to uwagę i będzie chciał dowiedzieć się więcej.
A przy okazji można zintegrować się, zatańczyć, było też można na placu, co nie na co dzień się zdarza. To bardzo dobra inicjatywa.
Zgadza się, wszyscy się włączyli w to tutaj obecnie, także prezydent włączył się tutaj w ten taniec, więc widać, że jest to bardzo słuszna, ciekawa inicjatywa.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję serdecznie.
Strasznie cicho, ja nic nie słyszałem. Na niebiesko!
Nooit mag ik een pintje drinken, nooit mag ik het vrolijk.
Kulminacja Niebieskiego Tygodnia w Ciechanowie. Jesteśmy na placu Jana Pawła II. Tutaj właśnie harcerze tańczą z mieszkańcami belgijskiego Niebieskiego. Co oprócz tego działo się dzisiaj tutaj na placu i na ulicy Warszawskiej?
Spotkaliśmy się pod zegarem słonecznym, żeby zamanifestować, jakby pokazać naszą łączność z osobami autystycznymi, pokazać, że jest to szeroki problem. Rozdawaliśmy niebieskie kwiatki, rozdawaliśmy baloniki, ulotki informacyjne na temat autyzmu. Zorganizowaliśmy się osobami, które z osobami autystycznymi na co dzień przebywają i pracują.
Jestem prezesem Fundacji Być Jak Inni i bardzo cieszę się, że taka akcja się odbyła. My działamy już od 10 lat, ale niestety do tej pory nie udało nam się nic takiego zorganizować, dlatego że podejmujemy też różne inne wyzwania, zajmujemy się przede wszystkim terapią, ale naprawdę cieszy mnie to, że coraz więcej osób zainteresowanych jest tematyką autyzmu, rozumie, czym jest autyzm i cieszę się też, że w ten sposób przez takie akcje możemy uświadomić społeczeństwu, czym ten autyzm jest.
Dzisiejsza akcja się udała. Dużo mieszkańców włączyło się w tańce, w przemarsz ulicą Warszawską.
Tak, dzisiaj zainteresowanie było. Na ulicy Warszawskiej osoby, które przechodziły, były zainteresowane tym, co się dzieje i właśnie o to nam chodzi, żeby jak najwięcej ludzi zainteresować tym, co my dzisiaj robiliśmy, czyli poszerzać wiedzę na temat autyzmu, na temat osób autystycznych, jak z nimi pracować, jak im pomagać. I o to nam tutaj chodziło, tak? I myślę, że ten cel został osiągnięty.
I to nie ostatnia tego typu akcja. W przyszłym roku spodziewamy się kolejnej.
W przyszłym roku spodziewamy się kolejnej, jeżeli możemy za pośrednictwem Katolickiego Radia Diecezji Płockiej zaprosić już dzisiaj inne budynki do zaświecenia się na niebiesko w przyszłym roku wzorem Białegostoku, Płocka, Krakowa, Warszawy. Zaświećmy całe miasto na niebiesko, wtedy na pewno osobom autystycznym raz, że będzie lżej, a dwa i osobom autystycznym i ich bliskim pomożemy w tym, że więcej osób dowie się o tym, jak z takimi zaburzeniami żyć.
To jeszcze raz, ostatni raz okrzyk dla autyzmu.
Na
Na niebiesko!
Na niebiesko!
niebiesko!